Ela i Staszek Wysoccy mieszkają w Warszawie. Adam i Małgosia Gromkiewiczowie z synami żyją w Jaśle. W Poznaniu studiuje Ola Frabińska. Wszystkich ich łączy jedno pragnienie wyjazdu na stałe do Stanów Zjednoczonych. Wszyscy brali udział w loterii wizowej organizowanej przez rząd amerykański. W ten sposób opuszcza Polskę każdego roku kilka tysięcy osób, otrzymując prawo do pobytu i legalnej pracy w Stanach. Szczęśliwym dokumentem, który wylosowali, jest tak zwana zielona karta. Będziemy śledzić losy naszych bohaterów przez kilka miesięcy, przed i po ich wyjeździe do Ameryki.
From Jasło to Chicago, from Warsaw to LA, Las Vegas and New York City, I'll take your breath away. Frisco, Vegas, Miami.
I want to tell you about a place that I want to take you to. It's the baddest place in the world, you know. If you're gonna have a good time, you gotta come my way and take the flight to New York, and New York City is the place to be, my love. And New York and New York City is the place to go. You know, you know, you know, so come along with me, baby. Come along with me to my love, to my love, to my love. New York City is my love.
Na lotnisku Kennedy'ego w Nowym Jorku na Elę i Staszka czeka ich znajomy Zygmunt razem ze swoim kolegą Andrzejem. Zygmunt spotkał Elżbietę 2 lata temu w Stanach w czasie Kongresu Anonimowych Alkoholików. To on zasugerował Eli udział w loterii wizowej.
Oni już powinni wyjść, wiesz, my czekamy cały czas tu na tym, na wyjściu, nie? A powinni wyjść, no ale to widzisz, no nie wiem, to się przeciąga tam. Tak, samolot przyleciał, oni są, tylko że no wiesz, no tam to odprawa.
Na zwycięzców Zielonej Karty nie czeka w Stanach opieka organizacji socjalnych, ani też żadne specjalne fundusze rządowe. Nowo upieczeni emigranci skazani są na siebie samych, chyba że mają tu przyjaciół, rodzinę lub łut szczęścia.
Okej, dobrze, no. Nie, dzisiaj prawo jazdy zdałem, wiesz? No. No, też się cieszę, bo wiesz, Stasiu idzie, także ten. Zadzwoń później, to pogadam z nimi. Ej! <laughs>
Gdzie teraz musimy iść? Tutaj już?
Cześć. O, jak się cieszę.
Nas trzymali, człowieku, tutaj odciski palców.
Tak?
Już jesteśmy zaznaczeni.
Nareszcie, kurczę, gorąco.
Już jesteśmy, o, już. Tu.
Tak? Raz, o dobrze.
Przypieczętowałam się.
To jest mój kolega, Andrzej.
Gdzie teraz?
To jest od nas poradzę, chłopak.
Witamy w Ameryce.
Tak jest.
Welcome.
Welcome New York. Okej. Idziemy tam do wyjścia gdzieś. Jak lot?
No wiesz, mój pierwszy, to ja nie wiedziałem, jak jest. Jak może być. Ale no, jak na karuzeli. Ale ja go zaczął mówię, <laughs> jak w tym filmie polskim. I wyobraź sobie tutaj, do momentu, kiedy żeś zaczął zbliżać się do lądowania, weszliśmy w chmury i wyszedł i słoneczko. No ja mówię,
No proszę.
Słoneczko i było widać Long Island całe.
kurczę. Przywitało nas słońce w Nowym Jorku, a na razie to jedziemy, jedziemy i ja nie widzę, gdzie jest, tylko
No, dobry znak.
Jedziemy z lotniska.
pewnie jedziemy do Zygmunta.
Do Zygmunta jedziemy.
Nie da się ukryć.
Po ile godzin się pracuje w Stanach tutaj?
Normalny podstawowy tydzień pracy jest 40 godzin.
40 godzin.
Mhm. No.
5 dni po 8 godzin.
5 po 8 się.
Są ludzie, co pracują i po 60 i więcej godzin.
No słuchaj, jak się chce zarobić pewnie, to trzeba tak, nie?
I zdrowie stracisz.
I zrobię tak.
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 No co to, no w tym wieku?
Ja z Zygmuntem raczej do takich nie należymy.
O nie!
No i ja mówiłem w
<laughs> Pracować.
<laughs> Razem pracowaliśmy.
Polsce też i się nawet kłóciłem, mówię, że ja nie pozwolę sobie na to, żeby tyle pracować, bo przecież mówię, nie wytrzymam.
To wiesz, to nikt cię nie zmusi do tego.
Słuchaj, ty musisz tak pracować, żebyś do renty dotrwał, rozumiesz?
No więc o to chodzi. Chciałbym pracować jako spawacz, no. Nawet swoje okulary spawalnicze przywiozłem, takie dałem do
<laughs>
Optyczne też.
okulisty, żeby mi +1 wstawił, bo wiesz, no tutaj co będę szukał, nie?
Tak? O!
Chciałbym jako spawacz pracować, ale tak.
A ty jesteś spawaczem? Takie zawody tutaj są poszukiwane.
Tylko
Mówiłem ci. Ale tutaj uprawnienia trzeba porobić, te amerykańskie.
wiesz, o co chodzi? No, to moja książeczka z Polski przywieziona nic tu nie daje.
Zdaje się.
To ja jakbym ją
Z całym szacunkiem dla twojej książeczki, ale...
Możesz sobie ją podetrzeć.
Teraz się liczy, co on umie zrobić, a nie tam książeczka.
No więc, no to jeżeli tak, to ja się nie boję.
No ja podejmę każdą pracę.
Jakieś sprzątanie, jakąś opiekę właśnie nad dzieckiem, czy ewentualnie u znajomych. Na początek praca, mieszkanie jakieś, nauka języka. To jest podstawa.
Widzicie, tam jest dół miasta i tam właśnie stały te dwie wieże, które zostały zburzone.
Tak.
Stąd widać cały...
A tam za tym mostem?
I tu jest cały Manhattan, tam jest Empire State Building.
Aha.
Widzisz? W trzech kolorach oświetlony.
Aha, a nie ten niebieski na górze?
Tak, to jest najwyższy budynek w tej chwili, znowu. Ja pracowałem w budynkach, a budynki nie w tych dwóch, co zostały zburzone, ale pośrednio po prostu ludzie musieli stamtąd przejść z budynku z Manhattanu do Queensu, gdzie ja pracowałem.
Aha.
A ja, ponieważ niedawno w tej pracy byłem, no to zostałem zwolniony.
Aha.
I jestem na zasiłku.
Ja 13 września też straciłem pracę.
Te?
Na Manhattanie, bo pracowałem do tamtego czasu na Manhattanie cały czas.
Mhm.
A 13 września musiałem odejść. To jest taka
No tak.
To jednak tutaj troszeczkę na gospodarkę wpłynął ten wypadek, co?
kolej rzeczy. No, na pewno tak, na pewno tak.
A jak za zasiłek ile wynosi? Jak można wiedzieć?
To jest w zależności od zarobków, ile zarabiałeś, to taką, pewien to jest procent, 60%.
Aha.
Tak. Wjeżdżamy na Greenpoint teraz. Greenpolino.
Zielony punkt. Ta polska dzielnica na
No to już trochę wiem.
Już się uczy.
Greenpoincie, a w Chicago to się nazywa Jackowo.
Jackowo, tak.
Zaczyna mi się tutaj podobać.
Tu mamy polski kościół Stanisława Kostki.
No, to będzie
Andrzej jest od nas z parafii, także wiesz.
Tak?
Tak. I tu mamy meetingi też
Imię.
A tutaj to?
w kościele.
Imię.
W jaki dzień?
Środa. Środa, piątek, sobota i niedziela.
Trzeźwieje cios?
A to jest Manhattan Avenue. To jest ta główna ulica tutaj.
I ona się...
No i dojeżdżamy do Zygmunta Włoś.
I moja kordełka.
Kołderka, tak. To Zygmunt nas napuścił na kołderkę. Mówi, coś przywieź.
No wiesz.
Mówi, możecie nic nie mieć, ale aby kołderka była.
Poduszki wam kupiłem.
Dla niego przywieźliście?
No,
Tak.
Poduszki mam.
poduszki też mamy.
Też mamy. Chrapiesz?
Nie wiem, nie słyszę.
Gdzie idziemy?
No idziemy tutaj, taki jedyny budynek, co ma Fire Step przed tym.
Daleko? Nie no, to ładne jest te, nie?
Tak, dlaczego nie? Na pierwszy rzut oka? Nie, w porządku jest.
Zaczynamy od piwnicy.
No wiesz.
Dobrze będzie.
No tam jest,
Śmiałem się, można tu otworzyć?
Stasiu, tam jest wieszaki są z tyłu.
Gdzie?
Tam z tyłu, tak.
Tam z tyłu są wieszaki. Cicho, to Amerykanie mieszkają. Tu Alex mieszka z boku.
Nie.
Aha.
Tu na górze dwie dziewczyny. Teraz chłopak do nich przyjechał.
Aha.
Nie, jest spokojnie, jest cicho, jest fajnie.
No. No to dla mnie najważniejsze, aby było cicho.
Tam światło tu coś jest tutaj, tu nad tym. Pociągnij. Proszę.
A, to?
Tak. O.
Okej, dobra.
No.
Tak spojrzałam na kalendarz i zapisałeś, że my przyjeżdżamy.
No.
Jakoś z nadzieją podchodzę do tego, do tej wyprawy tutaj do Stanów i myślę, że będzie wszystko dobrze.
Nadzieja i wiara to jest potrzebne.
Jeżeli Staszek wytrzyma, to będzie wszystko dobrze. Boję się tylko tak o niego, żeby on sobie poradził właśnie z tą rozłąką bo to jeszcze może być takie dosyć trudne dla niego.
We dwoje łatwiej wam będzie na pewno.
Także myślę, że będzie nam łatwiej. I razem ruszymy dalej, o, na podbój świata.
No. Tak jest.
Z tymi dwoma widelcami, dwiema łyżeczkami. <laughs> I dwie szklanki mamy swoje.
O, no widzisz.
Wytrzymasz tutaj?
W Stanach? No pewnie, że wytrzymam.
Podej
Wytrzymam się, na dzień dzisiejszy widzę, to mi się to zaczyna podobać. Już trochę porozmawiałem, jak zarabiają, za ile mieszkanie można wynająć.
Nie, no to tak
Tak jak w tym budynku tu na górze.
Okej, dobra.
Trzypokojowe trzeba zapłacić $600. Ale mówię, można na to zarobić.
Tak, tak. Ile tam jest u ciebie?
Nie, ja na razie jestem optymistą tutaj. No, przyjechałem, no trudno, żebym przyjechał i od razu usiadł i wziął się za głowę i ola Boga, wracam się z powrotem, nie?
No tak. Poza tym nic jeszcze nie wiesz, to nie ma się czym martwić.
Jest jeszcze nic nie wiem, nie rozejrzałem się, na razie widzę jak tutaj miny uśmiechnięte, Zygmunt okej.
Dobrze, nie?
Co to za owoce są?
Ślewki. Ja jabłko lubię, nie?
A to tak jak morele u nas. To trzeba spróbować pierwszego.
Mnie w Stanach, jak byłam poprzednio, najbardziej smakowały grejpfruty. Przede wszystkim
Słodkie.
Florydy, tak?
duże, słociutkie. Ja mogłam na grejpfrutach żyć. Najbardziej mi smakowały. Dzisiaj na lotnisku dostaliśmy to zdjęcie, wiesz?
Ty zdolny facet jesteś. <laughs> Twoja córa? Bardzo fajne, no.
I to musieliśmy rozpakować, bo nam wiesz, piskało, bo to metalowa oprawka.
Aha. Aha, tak. A fajne.
Pieniądze owszem potrzebne są, bo one pomagają żyć.
Ile kanałów? Zygmunt?
Nie wiem, ile on tutaj ma
Natomiast
To kablówka jest.
kanału.
Jest trochę tam. Ja praktycznie tylko dwa kanały oglądam.
Aha.
Trzy, jedno z pogodą, jedno wiadomości i dwa filmowe.
Oscary chyba któregoś dnia teraz.
Radziecki soldat.
U was po 7, a naszego pierwsza pewnie.
24 po pierwszej.
Pierwsza.
Po pierwszej.
Po pierwszej, 24 po pierwszej.
No to już jesteśmy 19 godzin na nogach dzisiaj.
Ale zasnęłam szybko. Już mi się nic nie śni. To dobrze czy źle, nie wiem.
Podobno trzeba pamiętać sen pierwszy.
Ja wstałem o 4:30, poszłem tam do tej. Ucieszyła mnie jedna rzecz, że rury są te żelazne, <laughs> będzie co spawać. Szukałem hydraulice, będę szukał zaraz w gazetach tych ogłoszeń na pomocnika plombera.
Nie wiem, jak się mówi. Zygmunt, jak się mówi? Plomber czy plumber?
A to różnie mówią.
Hydraulik.
Mówią plumber, mówią plomber.
A pomocnik?
Słucham?
A pomocnik plumber?
Staszek i Ela mają szczęście.
Helper.
Zygmunt, ich znajomy z AA, dzieli się z nimi swoim mieszkaniem, które zresztą sam od niedawna wynajmuje.
Helper? Helper plumber. Telewizor gra, dziewczyny są.
No są. Wstawaj.
Już moment. Już wstałem. Śniło mi się, że szukałem pracy już. Dzisiaj byłem w paru miejscach, ale jakoś nie znalazłem.
Nie znalazłeś jeszcze.
Nie, jeszcze nie. Rozglądałem się dopiero.
Znajdziesz.
Dacie sobie radę. Pomału.
Damy sobie radę, damy sobie radę. Brzuch wciągnąć, gimnastyka.
Ale mówiłeś, że schudłeś na początku, a potem zacząłeś tyć. Tak?
Ja teraz mam takiego kolegę cukiernika, który tu przychodzi, no wiesz, się spotykamy często.
A.
Ciasto przynosi, bo tu ciągle naśladówy są.
No.
To wiesz, mówi jego gospodyni już taki <clears throat> dostała 4 liter, że hej.
Ja się znowu będzie krew z nosa leciała.
Może nie będzie.
Tak od jutra to jeszcze tej pracy nie chcę w ogóle znaleźć. Także jeszcze myślę przyszły tydzień.
No przyszły tydzień to już puszczę.
No i zobaczymy, na ile jeszcze z gościnnością swoją Zygmunt wytrzyma.
Jak przyleciałem, to jeden dzień zwiedzałem Manhattan, a na drugi dzień od razu już miałem pracę. Dobra praca. Tylko kurzy się trochę. Ale ogólnie jest okej.
O, taką pracę, żebym znalazł w Stanach, to by było naprawdę okej. <laughs> Czy dobrze płatno.
We're sorry. The number you have dialed, 0, 1,
Głośno gada.
Ten masz za 5, za 4,5 dolara masz 1,5 godziny 50 minut.
Słucham.
Cześć, mamusiu.
Ojej, cześć, synu, cześć.
No i jak to?
Dobrze cię słyszę. A ty mnie słyszysz?
Ja cię bardzo dobrze słyszę, mamusiu. Nawet Ela cię słyszy, stoi za mną, bo to jest taki telefon, który tego.
Ja ciebie dobrze słyszę.
No.
No mów to, jak dojechaliście, jak tam się urządziliście na razie?
Na razie wszystko dobrze. Dojechaliśmy też bardzo dobrze, szczęśliwie. U nas jest teraz Za 10 ósma rano, no i pierwszy telefon do Polski to do ciebie.
O, to rano, to u mnie
No. Wszystko dobrze, mama, nic się nie martw, zaraz ruszamy na miasto na zakupy i zaraz będziemy szukali niedługo pracy i w przyszłym tygodniu być może. No i będziemy się odzywali. Tu się okazuje, że telefony są bardzo tanie. Za 2 złote to ja mogę z tobą z Ameryki gadać dłużej jak z Jelonek na Jelonki. Kocham cię bardzo, Ela też i trzymaj się. No ale jest to wzruszające takie coś dla mnie. Pierwszy moment i dla mamy też pewnie się...
Pierwszy telefon z Polski.
Pierwszy telefon do Polski, no.
Twój. Do Polski.
No nie, kochanie.
Ale jakie to jest fajne uczucie, jak ja tutaj byłam 2 lata temu. Jakie pierwsze wrażenia?
Jak na starych jelonkach się czuję. Troszeczkę. Nie, podobno są wejścia w Londynie, nie? Tak pokazywaliśmy.
Tak. Tak, tutaj metrem nie można dojechać. Tak jak nam pokazywał Zygmunt. Tu nie wzięłam tej karty, a ten dzisiejszy dziennik weźmiemy, bo to dzisiejszy jest. Karty telefoniczne u pana dostaniemy takie do Polski, żeby zadzwonić. Najlepsze weźmiemy.
Ale jedno możemy wziąć na próbę. Ile te karty? $5?
O taką poprosimy. Mhm.
Ile płacę?
5,
560.
5, 60.
Kiełbasa polska, idziemy.
Idziemy.
Do polskiego. Pierwszy dzień w Polsce. Znaczy w Polsce. W Stanach.
Tak. Wczoraj przylecieliśmy
Chcemy koledze zrobić polski obiad.
na obiadek. Jakaś bułka tarta czy coś takiego?
Ogórki.
Coś jeszcze tam chciałeś?
Coś polskiego. Tu ptasie mleczko też jest po 3,50, to potem mamy, na razie to mamy.
To funt tam, bo to na funty chyba, tak?
Tak.
Na pół funta chyba. Tak gdzieś będzie. Bo my jeszcze naszymi miarami.
Ja nie umiem jeszcze.
Funt to jest pół kilo.
Ja także jeszcze nie.
Pierwszy dzień w pracy tutaj?
O, przyzwyczaiłeś.
Drugi tydzień.
Drugi tydzień.
Drugi tydzień? No to tak, to my też zaczynamy.
Tak.
Pączki, ze 4 pączki.
Pudrem z lukrem jak?
Z lukrem.
Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Nie?
Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Co znaczy praca help wanted? Poszukiwany, czy na pomoc? Pani do prowadzenia domu.
Tak, pewnie te. Potrzebna pani do prowadzenia domu, opieki nad jednorocznym dzieckiem z zamieszkaniem w Yonkers 5 dni w tygodniu.
Fizyczna, lekka praca dla mężczyzn i kobiet na cały pół etatu. Zarobki od 40 do 360 tygodniowo.
No to można zaprosić, zadzwonić, powiedzieć, o co chodzi.
Co on tutaj chce, to by można się zapytać. Koniecznie osoba niepaląca. Potrzebna od zaraz kobieta do pracy w domu z zamieszkaniem. Język angielski niewymagany.
Kobiety, chłopcy, dwie potrzebne twarze, a to twarze do reklam to były i 2 lata temu.
Krawcowa. O, to by było coś.
Wymagana znajomość rysunku technicznego i doświadczenie w USA oraz zielona karta.
A to. A. Na dachach to nie. 8, 8.
6.
Cześć Mike, można po polsku? Słuchaj, ja z ogłoszenia telefonuję. I poszukuję się tam pracy. Słuchaj, ja jestem spawaczem, przyjechałem na zieloną kartę z Warszawy. Jako spawacz gazowy pracowałem przeważnie przy hydraulikach, nie? Mam uprawnienia. Czy tam dla was, dla mnie jakieś roboty by się nie znalazły?
Ja w sprawie ogłoszenia dzwonię. Opieki nad dziećmi i prace domowe. Dla kobiety. No na razie jestem na Greenpoincie. Tak, dla mnie. 45. Elżbieta? Tak, mam zieloną kartę.
Nie, nie robicie, tylko co spawacie elektrycznie konstrukcję spawacie. Aha, czy to jest praca na wysokościach, bo ja elektrycznie też spawam, tylko że nie mam uprawnień, nie?
No bo ja przyjechałam tutaj z mężem, także czy byłaby możliwość jakoś taka właśnie, że szukamy pracy? To jest... No ja rozumiem.
No oczywiście, wy musicie popatrzeć, jasne, że sprawa, że bo przez telefon to można nagadać dużo, tylko w pracy się nie sprawdzić, no. No. Okej, dobra, dziękuję.
To ewentualnie zadzwonić do Państwa, tak? I tutaj na początek te $300 na początek, tak? Dobrze i dziękuję bardzo. Do widzenia.
Ile jest do Yonkers?
No to jest pół godziny.
Pół godziny?
To jest niedaleko pociągiem czy autobusem. Przecież ja tam w Yonkers mieszkałam.
No to tak według zaleceń pani psycholog naszej Grażynki kochanej. To dopiero by był moment do zdobywania.
No ale ja wolę nie, wolę nie. Ty mnie zdobywaj w domu. Mąż nie wchodzi w rachubę.
No to szukamy dalej.
No szukamy, szukamy.
To jest dopiero początek.
Mhm. No ale to tak mniej więcej wygląda.
$300 to wcale nie za tęgo tak chcę płacić też. Za samo niepalenie powinien ci płacić 200 i plus 300, to 500.
Lotnisko O'Hare w Chicago. Na Adama Gronkiewicza czeka Andrzej, kolega z liceum, z którym nie widzieli się przez wiele lat. Towarzyszy mu Kuba, który wyemigrował do Stanów blisko 20 lat temu.
Cześć Boguniu, jak się masz?
O, tam jeszcze ludzie, ludzi. Ja tu mam rodzinę, 47 osób. A druga połowa w Polsce.
A kiedy on do pracy idzie?
Może w poniedziałek iść.
Już ten poniedziałek?
Może iść. Ma wszystko załatwione. Nie gadać, wyskakujesz szybciutko. Trzeba jechać do domku, coś zjeść.
On to będzie taki wymęczony, że chyba tylko mu będzie się chciało pić.
O, to nie ma sprawy.
Jak ten samolot się poderwał od ziemi, no to tylko się przeżegnałem i twarz w rękach skryłem jak do płaczu i sobie myślę, co ja się pakuję. Chciałem wrócić do Polski i znaleźć się z powrotem koło mamy.
You got new hopes and new dreams, and where you gonna go? You're gonna go to that place with all that soul, and it's called New York City.
New hopes and dreams are where you're gonna go. How about that place with all that soul? You know what a place I'm talking about. You in a place where you don't know a thing. Not a word to be spoken, nobody's name. Searching for a sign, a kind eye. Baby, you just gotta try.